Najpierw jest tak, że zdobywasz te szkolenia, masz ten certyfikat, zaczynasz się głowić, jak tu zdobyć pierwszych klientów, udaje ci się zdobyć jakoś pierwszego klienta, potem drugiego, potem trzeciego, potem czwartego, piątego, ósmego, dziesiątego, aż zapełniasz grafik. Nie wiem, na jakim etapie swojej kariery jesteś aktualnie, ale jeśli nawet nie jesteś na etapie zapełnionego grafiku, to gwarantuję ci, że jeśli go zapełnisz, to nadejdzie w końcu taki moment, w którym będzie ci mało, w którym odezwą się ambicje, odezwie się chęć pogoni za jakimś większym celem. Być może właśnie wtedy dojdziesz do wniosku, że chcesz zdominować swój lokalny rynek. I w tym filmie właśnie o tym przedstawię Ci trzy najważniejsze zasady marketingu, których musisz się trzymać, jeśli realnie chcesz zdominować swój rynek. Zasada numer 1. Jeśli nie wiesz, w jakim iść kierunku, to spójrz na to, co robią wszyscy i idź dokładnie w przeciwnym. I gość, który jest legendą marketingu, powiedział tak kiedyś bardzo, bardzo podobne zdanie. Ono nie brzmiało prawdopodobnie dokładnie tak samo, pewnie coś przejęzyczyłem, ale jakby sens jest dokładnie taki sam. Jest to klucz do sukcesu, szczególnie na bardzo konkurencyjnych rynkach, takich jak branża fitness. Natomiast z tą poradą należy uważać, bo chodzi w niej głównie o to, że to, co robią wszyscy, bardzo szybko przestaje działać. Jeśli widzisz ciągle dokładnie takie same reklamy i również zaczniesz je robić jeden do jeden tak samo, to jest to po prostu idiotyczne zachowanie, idiotyczne posunięcie, idiotyczny ruch. I w branży marketingowej i biznesowej często słyszy się parafrazę typu observe the masses and do the opposite, czyli obserwuj tłumy i rób na odwrót. Jest to najtrudniejsza z dzisiejszych zasad, natomiast dająca największy zwrot z inwestycji w długim terminie. Marketing polega na testowaniu. To jest chyba mój ulubiony cytat. Nawet nie wiem, czy ktoś kiedyś oficjalnie powiedział coś takiego, że jakby jest to gdzieś tam zapisane, czy że ktoś powiedział taki cytat, czy zostało to uznane, nieważne, natomiast marketing polega na testowaniu. Testuj inne rzeczy, inne reklamy, inne nagłówki, inny content, inne strategie sprzedażowe. Problemem jest to, że ludzie nie testują. To jest problem. Jakby to, że mamy cały czas takie same reklamy i że każdy robi dokładnie to samo, wynika tylko i wyłącznie z tego, że ludzie za mało testują i przez to to stoi w miejscu. Jeśli nie będzie tej jednej osoby, która się wyrwie, która wyjdzie spoza schemat i która zacznie robić coś nowego lub coś lepszego lub w inny sposób, to w końcu wszyscy będą w totalnych tarapatach, bo to totalnie przestanie działać. Ludzie tego nie kumają, jakby ja też tego nie kumam, że ludzie tego nie kumają, szczególnie osoby, które zajmują się marketingiem, ale robią dokładnie to samo i oczekują innych rezultatów. I teraz David Ogilvy, często nazywany ojcem reklamy, wielokrotnie podkreślał znaczenie badań i testowania w reklamie, na przykład w cytacie Never stop testing and your advertising will never stop improving. Czyli nigdy nie przestawaj testować, a twoja reklama nigdy nie przestanie się poprawiać. To jest David Ogilvy.
Musisz przełożyć to nie tylko na reklamę, ale również na każdy inny element. Ci, których widzisz w internecie, którzy zarabiają setki tysięcy albo nawet miliony robiąc marketing, oni wszyscy testują, non-stop testują. Praktycznie nie ma dnia, w którym nie przeprowadzaliby jakiegoś testu, na przykład tak zwanego split testu na jakimś landing page'u chociażby, czyli to nie muszą być testy, w których oni aktywnie biorą udział, tylko oni zbierają dane na przykład do tych testów. Uwierz mi, że nie ma takiego dnia. Tak samo jest z reklamami. Nie podejmiemy decyzji na bazie jednego dnia. Ciężko jest podjąć decyzję na bazie jednego dnia. Jeśli chcemy naprawdę coś przetestować, chyba że mamy tyle pieniędzy, że jesteśmy w stanie wydać bardzo dużo w jeden dzień, ale i tak ciężko jest na bazie jednego dnia podjąć decyzję, dlatego trzeba po prostu to testować. Zasada numer 2. Wykorzystaj multikanałowość. I multikanałowość w praktyce oznacza, że wykorzystujesz kilka różnych mediów, umiejętnie przeplatając je, tworząc w ten sposób skrupulatnie i z premedytacją przewidzianą ścieżkę potencjalnego klienta. Czyli my tego nie robimy na oślep, tylko my robimy to dlatego, że doskonale wiemy, że te osoby będą widzieć nas multikanałowo, że te osoby będą podejmować na bazie tego decyzje zakupowe, decyzje o tym, że w ogóle odbiorą od nas telefon i że przyjdą na przykład na próbny trening. I tak w formie graficznej wygląda nasz multikanałowy system marketingowy, czyli rozwiązanie, które wdrażamy u naszych klientów. Brand ads, które są tutaj. Tutaj dokładnie. One budują naszą markę osobistą oraz pozwalają innym osobom nas poznać lokalnie lub online w całej Polsce. I przy Brand Ads celowo wydłużamy cały proces zakupowy, czyli mamy albo indirect brand ads, albo direct brand ads. One się różnią tym, że direct polegają na tym, jak polega direct response marketing, czyli na tym, że wszystko ma być tu i teraz, wyłapujemy te 3% rynku, które jest gotowe na zakup tu i teraz. Indirect polega na tym, że wpuszczamy je do naszego ekosystemu, natomiast to są osoby, które zwykle nie są jeszcze gotowe na zakup, dzięki temu jesteśmy w stanie wpuścić ich dużo taniej i dużo więcej, ale z czasem to się nam dużo, dużo bardziej opłaca, więc warto robić i to, i to. Przez co potem znowu jest dużo łatwiej nam sprzedać, bo te osoby nam ufają. W momencie, kiedy one będą gotowe na zakup, to one już na tym etapie nam ufają, znają nas i po prostu kasujemy od nich pieniądze. Meta Lead Ads. Zgłaszają się do nas osoby chętne tu i teraz na naszą ofertę, czyli te 3% rynku i są to często osoby, które wcześniej widziały na przykład brand adsy, przez co mają już do nas większe zaufanie i sprzedaż i im jest ponownie łatwiejsza. Znowu kolejny element. Jeśli ktoś wcześniej widział nasze brand adsy i w odpowiedni sposób robimy treści, to prawda jest taka, że te treści mogą znacznie przyspieszyć proces zakupowy pod względem dojrzewalności tego klienta. Co mam na myśli? Jeśli dana osoba zauważyła u siebie, że ma problem z samopoczuciem i ty masz w odpowiedni sposób zrobiony profil, twój profil powinien jej na przykład uświadomić, że ten problem może wynikać z tego i z tego. Jeśli on faktycznie wynika z tego i z tego, a ta osoba zauważy, że na przykład, czyli problem z niskim poziomem energii może wynikać z tego, że nie jesteś aktywny fizycznie. Totalnie taki bardzo general przykład, bardzo ogólny, ale dajmy na to, żeby szybko coś wymyślić. Jeśli ta osoba sprawdzi u ciebie na profilu i z twoich treści będzie wynikać, że ten problem może wynikać z tego, to ta osoba przechodzi na kolejny poziom świadomości i czym wyższy jest ten poziom świadomości, tym bardziej zbliża się do tego, że musi skorzystać z twojej oferty. Nie? Jakby rozumiesz, co tutaj się dzieje. Poprzez to, że ty masz profil, poprzez to, że masz content, bardzo mocno konwertujemy te osoby.
No i sprzedaż im jest po prostu dużo, dużo łatwiejsza. Profil firmy Google'a, czyli tu, Meta Ads mamy tutaj na środku. Niezależnie od tego, czy zgłaszają się do nas osoby bezpośrednio z profilu, wysyłamy je potem na Instagram, a potem widzą nasze reklamy, czy jest na odwrót, czyli osoba widzi nasze reklamy, więc wyszukuje nas w Google, a potem na przykład pojawiają się jej brand adsy, albo znowu pojawiają się jej brand adsy, więc wyszukuje nas w Google, a potem pojawiają się lead formy, zgłasza się i zostaje klientem. Dużo, dużo, dużo większa skuteczność. Mamy tak naprawdę trzy różne źródła, trzy różne rzeczy. Osoba czuje się, jakbyście wyskakiwali jej z lodówki i to nie jest nic negatywnego. Na tym polega właśnie marketing. Wiele osób, byłem kiedyś w takim coachingu takiej osoby z Polski, nieważne, i pewna klientka tej osoby powiedziała wprost, że ona kupiła ten coaching, który kosztował x tysięcy złotych, dlatego, że ta osoba wyskakiwała jej dosłownie z lodówki. I tak się dzieje. Ja mimo, że ja mam ten coaching, to mi do dzisiaj reklamy wyskakują cały czas z lodówki, nie? I na tym to ma właśnie polegać. Na tym polega między innymi multikanałowość. To sprawia, że osoba na przykład nas obserwuje, napisze do nas, bo będzie chętna skorzystać z naszej oferty. I zobacz, jak te wszystkie elementy świetnie się przenikają. Dodatkowo używamy tutaj naszego profilu na Instagramie oraz strony na Facebooku jako pewnego rodzaju landing page'a, czyli takiej strony internetowej. Dlaczego nie używam tej strony internetowej? Bo rolę strony internetowej przejmują tutaj Instagram i social media i tak powinno być w 2025 i w kolejnych latach, gdzie osoby mogą zapoznać się z nami, naszymi klientami, zyskać do nas zaufanie. Mamy 2025 rok, więc musisz podchodzić do marketingu całościowo, inaczej będzie ci po prostu ciężko. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego multikanałowego systemu marketingowego, kliknij raz pierwszy link w opisie, znajdziesz tam film, w którym opowiadam, jak realnie ten system może przełożyć się na twój biznes w 2025 roku. I tymczasem przechodzimy do trzeciej zasady. Buduj markę osobistą. To jest najważniejsza i jedyna rzecz, która realnie i prawdziwie jest w stanie totalnie wybić cię ponad konkurencję. I to tak realnie wybić cię po prostu ponad konkurencję, sprawić, że będziesz top 1 na jakimś tam swoim rynku. Aby budować markę osobistą, wcale nie musisz wrzucać codziennych rolek i TikToków. Możesz robić to na autopilocie właśnie za pomocą brand adsów, których używamy w multikanałowym systemie marketingowym. Link w opisie. Dzięki temu jesteś w stanie budować markę regularnie i przewidywalnie, przy okazji pozyskując z tego klientów. Czy można być w lepszej sytuacji biznesowo? Chyba ciężko. No chociaż można być, kiedy będziesz mieć jeszcze większą markę osobistą, wiadomo. Naprawdę marka osobista to jest klucz do sukcesu w 2025 i w kolejnych latach i będzie to coraz bardziej postępować. Jeśli połączysz unikalność, multikanałowość oraz markę osobistą, to otrzymasz dominację swojego rynku. Teraz, jeśli chcesz dowiedzieć się dokładnie od A do Z, jak możemy pomóc Ci zbudować dochodową markę osobistą za pomocą naszego autorskiego multikanałowego systemu marketingowego, w konsekwencji zbudować bardzo dochodowy biznes trenerski, to więcej na ten temat znajdziesz w pierwszym filmie w opisie. Dzięki za oglądanie tego i do następnego.